Witajcie w kolejnym filmie i zobaczcie, jest dzisiaj nowa aktualizacja wyszła, jest czwartek aktualnie. No i patrzcie, jest nowa postać, jak się wchodzi na postać jakąś, patrzcie, jak się zmieniło. Widzicie, można, no nowa postać, mityczny, Pan P. Po angielsku jest mister P, ale to jest Pan P. No i, i mamy jeszcze, do, dzisiaj będzie mega kozacki odcinek, więc oglądajcie do końca, bo będziemy polować na jakąś z legend albo na mister P. Zobaczcie. Będziemy polować. Bo mamy czterdzieści skrzynek, pra, prawie czterdzieści, bo im mi zabrakło. Dwa big boxy i patrzcie co na, jedną mega skrzynkę i jeszcze, to znaczy pięć mega skrzynek, bo patrzcie, co nam podarował Supercell. To są jakieś żarty. Cztery mega skrzynki. No to zaczynamy. Mam nadzieję, że nam jakaś fajna postać dropnie. Tylko sobie zmienimy postać na razie. Pam. No więc otwieramy, ryzykujemy. No, oj, też jak się robi, to to jest mniejsze teraz, te pozostałe przedmioty. Jak się otwiera. Jacie, jaka mega aktualizacja. Ej, zaraz. Mi się coś nie wydaje? Jeszcze to z- bardziej zrobili miejsca tutaj. Jacie, co oni zrobili teraz? Teraz to będzie mega fajnie. Mam nadzieję, że coś dropnie. Jakaś legenda. Ej, coś się muli. Coś zamuliło. Myślałam, że coś będzie. To było opóźnienie. Myślałam, że już tutaj na sto procent coś może być. Ja cię. O, trzy gemy. Max, punkty, trzy gemy znowu. Jeden binus. Bonus. Bilet. To musi coś wypaść po prostu. To jest... Zostało nam dwadzieścia ostatnich skrzynek. Trzymajcie kciuki. Coś będzie osiem gemów aż. Ja cię kręcę. Gemy mi tylko lecą. Ile gemów mi leci? Tych skrzynek. Myślałem, że znowu będą gemy. Już mnie stać na jednego big boxa. Jeszcze kolejnego. O, coś się muli. Ale nie będzie. Bilet, teraz bilet mi losuje się. I znowu gemy aż pięć! Ja cię kręcę, te gemy mi się ciągle losują. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać.
Się stres... Czy to się, się stresuje, czy to nagrywa się? Tło, co to za aktualizacja była? Się zaskoczyłem cały. Dwa. Nie, ostatnia już. Ale nie muszę się martwić, bo mam jeszcze dwa big boxy. Otworzymy sobie. Trzy, nie ma. Trzy gemy znowu. Ciągle gemy. Ej, co się muli? O, jest. Trzy, dobra. Trzy gemy znowu, Jezus. Te gemy latają. Teraz będziemy otwierać najlepsze megaboxy. Ryzykujemy. Pierwszy megabox. Pięć. Sprawdzę, czy coś będzie. Piper. Tara. O, dwa bonus. trzynaście klejnotów! Widzieliście to? Aż trzynaście gemów mi się lutło. sześćdziesiąt jeden już mam. Teraz cztery megaboxy. Teraz mo- jeszcze kolejny megabox, bo jeszcze za sześćdziesiąt pięć, kurczę. M, El Primo, Jean, Barley, osiem aż ticketów. dwieście podwajaczy żetonów. Kolejny megabox. Proszę, nie no Jezus, ciągle piątka. Chcę szóstkę. Ja tak chcę usłyszeć nową postać. Aż dwanaście teraz, co? Te gemy mi się lutają. Znowu pięć, co? Nie wierzę po prostu. Jeśli nie będzie tego... Jeśli nie będzie teraz nowej postaci, nie będzie szestki w tym megaboxie, to ja nie wiem, co zrobię. Jest! Sześć! Nowa postać! Jessie, El Primo, Mortis, Rico. Jest! Świeci się! Świeci, widzicie? Co to? mister P! Ja cię kręcę! Widzieliście? mister P mi dropło. Pan P. Ja cię kręcę. Co to było? Jeszcze jednego megaboxa sobie kupimy. Ja cię, widzieliście to? Jakby tutaj jeszcze była legenda, to bym już po prostu nie wiem. O, znowu jedenaście gemów! No Jezus, te gemy lutają się. Jeszcze do Barleya sobie odbierzemy. Ale widzicie to? Mam nową postać. mister P.
Więc na koniec sobie nim pogramy, skoro tak wylosowałem go. Się cieszę mega. Pogramy sobie nim na koniec. Ciekawe, jak przekozacko gra. Ja się nie spodziewałem go, naprawdę. Mi wszystko luta normalnie, ja mam jakiegoś szczęścia do tych postaci. Jak on mocno bije, mocny damage ma. Taką walizką bije jakby. Nawet nie musiałem jej ku- jego kupić, bo wylosowałem w skrzyni. Ja cię kręcę. Jaki jest dobry on. Jaki dobry on jest. A co robi jego super atak? O, taki dzwoneczek. Ja cię, ile on bije? Jaką mam moc? On w niego się chyba respią te boty. O, ja, to, to chyba będzie jedna z moich lepszych postaci, słuchajcie. No żartuję. Ha. Mamy jeszcze jeden super atak, ja wszystkich tutaj załatwiam. Na, na luzie. To robię. Hmm. Okej, wieżyczka. Zaraz, co? To przelatuje przez ścianę, widzicie? Patrzcie. To przelatuje normalnie. Czasami. O, kolejna wieżyczka. Hmm. C. Jak ten mityczny jest dobry, mister P. Chyba naprawdę to będzie jedna z moich lepszych postaci. Pier... Pierwszy raz nim gram i pierwsza wygrana. Coś pięknego to jest. Jeszcze sobie otworzymy jedną skrzynkę. Że gdyby coś było, to była beka. Ale i tak jestem zadowolony. Więc żegnamy się. Pa!